Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony to my. Dzisiaj jest ze mną mój najlepszy przyjaciel, zwany też czasem jako Bootcampowiec. Przywitaj się gorąco.
Witam serdecznie wszystkich pozytywnych graczy, z tej strony Danamis.
Tak. Ej, wyjebało cię z gry, straciłem mojego kompana, co robić?
A, u.
Weź wróć, bo koło nas ogólnie stoją sobie Sarenka Tosia, ulepszony. I koło Michała też stoi Sarenka Tosia, ulepszona.
Tosia, dzięki za suba, jebać cię.
Tak. No i poprzedni filmik jest u Michasia.
Tak, zachęcam. Polecam.
Tak, ja też zachęcam. I ogólnie dzisiaj, jako że jest finał kalendarza adwentowego, mamy dzisiaj 24 grudnia, jest dzisiaj Wigilia, godzina 14:41, nie wiem, co my robimy kurwa przed komputerami, nieważne. W każdym razie jesteśmy nerdami.
Jesteśmy nerdami.
I ogólnie dzisiaj jako że jest Wigilia, to nie będziemy przeklinać, Michał, bo jeszcze nie no dobra.
Bez życia.
Więc ogólnie troszeczkę się denerwowaliśmy przy robieniu questa, bo okazało się, że trzeba mieć zrobionego jednego questa, no i no, żeby to odebrać. No więc mam tutaj 3 prezenty dla niecierpliwych, plus jeszcze 3 prezenty też dla... Nie, to jest dla cierpliwych, tak, tak. I 3 prezenty dla też cierpliwych.
A mogę stanąć obok siebie i zobaczyć, jak to będziesz robił?
Proszę cię bardzo, specjalnie dla ciebie poczekam.
A gdzie ty kurwa jesteś? A to nie, nie będę tam chodzić, ja poczekam tutaj przy loterii.
Dobra, dobra, dobra. No i tak, dzięki serdeczne, mordeczko, śnieg stopnieje przynajmniej.
Już zagrzeję ci miejsce.
O, i odkurzacz ktoś akurat włączył, może nie będzie słychać. W każdym razie, mam jeszcze potem na Tempeście.
To kurwa odkurza w Wigilię.
<laughs>
U niego codziennie odkurzam. U niego kurwa się nie dziwię, że się mówi jaka Wigilia, taki cały rok, oni kurwa codziennie odkurzają, to kurwa jak w Wigilię odkurzają, to im cały rok, logiczne.
Zamknij mordę, pajacu, to jest Wigilia, nie obrażamy tu nikogo. I ogólnie tak, na Tempeście też będę rozpakowywał prezenty. Więc co, sprawdzam, co jest... Uuu! Co dostałem? Smocze łuski, co tu się od Janie Pawliło, proszę państwa. Mamy jeszcze jeden, pyk, kolejny. Smocze łuski dostaję, to kurwa normalnie aż progres, to się cieszę z tego. O, i kolejne. No zajebiście, Michał, ci powiem. Dobra, zjemy te smocze łuski. I przejdziemy sobie do gwiazdy programu.
Moczówki zjesz?
O, tu jest jeszcze jedna smocza łuska. I będziemy se losować, tak? Bo tu trzeba poukładać. Dobra, wyjdę tutaj od tego Mikołaja pana, bo nie chcę tutaj być. I losujemy tutaj u tego szczęściarza. Mam nadzieję, że mi się poszczęści jakoś, w co wątpię, ale może się uda. Przy dobrych wiatrach to wiadomo.
W wichrach.
W wichrach. Ciekawe, co to jest za aut. O kurwa, ty wygląda... <laughs> Wyglądam jak...
No chyba mieliśmy nie przeklinać.
A, ale to się wytnie kiedyś.
To będzie pip! Kruczkę takie dodasz sobie.
Pip! No tak, tak, takie... To będzie takie kurwa kra! <laughs> Dobra. Więc tak, mamy już 3 minuty nagrania. Zobaczymy, co nam spadnie. Także co, zacznę. Aha, muszę to jeszcze powymieniać, także zajebiście. Więc co, mamy przy sobie kupon na loterię. Aha, czyli będę musiał wszystko kurwa powymieniać oczywiście, bo muszę. No ale to szybko się tutaj zrealizuje i zobaczymy, co nam ciekawego poleci z loterii. Miałem w tym roku nie losować, ale że jako prezent z tego kalendarza jest dość fajny, także taka loteria za mniej więcej 100 zł, bo to jest o wartości takiej z tych trzech paczuszek. No więc tak, obliczałem 1200 razy 6, to 6 paczek.
Obliczałeś to?
No bo 1200 razy 3 to jest...
Słyszycie ten szum, kurwa, na morzu?
Proszę mnie nie obrażać, ja tutaj jestem poważny. Więc tak, wszystko tutaj wymieniamy, żeby było więcej emocji.
O.
Więc tak, mam przy sobie jeszcze tutaj, no i są te legendarne, z których chciałbym, żeby mi poleciało coś miłego. O, tu ktoś pisze Zagłębie, Śląsk, Lechia, Lech, no. No i dobra, jeszcze jeden ten, pyk, okej. Dobra, no i co? Także szczęściarz, zaczniemy sobie od tych low losów, no bo po co mam się tutaj no, przemęczać jakimiś najlepszymi, to zaczniemy od tych najbardziej chujowych. Ale co, pyk, skarpeta z niespodzianką, zobaczymy, co to jest potem. Kolejny z losu za 70 smoczych łusek, kolejna skarpeta, zajebiście. I jeszcze jeden z losu za 70, kupon na teleport, aż jeden, kurwa, to widzę, że będę się tepał. Dobra. Chciałem cię przez przypadek, Michał, zaatakować, ale jednak nie, bo jesteś moim przyjacielem.
Ale dostałbyś Gala Fighter i by się skończyło.
Zamknij mordę. <laughs> Dobra.
O ty.
Dobra, z losu za 220 teraz. O, kłębuszek bez uszek dostaliśmy, czyli taka waluta jakby eventowa chyba. O, kolejny kłębuszek bez uszek. Z losu za 220. O, błogo, ty! Błogosławieństwo zaplątanego kotka. Niszczenie 5 energii, życie, niszczenie 10 many. O 20 tego jest.
O.
Uuu, to widzę, że Zamknij mordę.
Jo!
<laughs> Dobra, więc teraz nam zostały tylko te heroiczne i legendarne, także będzie się działo. O, tu.
Będzie zabawa.
Znów przetańczymy razem całe ściernisko. Dobra, z losu. O! Z losu, kupon, o, kupon na zwój przywołania drużyny. No to kurwa ertill przywołam, to normalnie będę miał kurwa przywołanie normalnie, nie? Także dobra. Mamy kolejny los za 450 smoczych łusek i dostaliśmy błogosławieństwo Rudzika. Kolejne błogo, także mi się to podoba, bo błoga zawsze są spoko. I kocie wyzwanie. Mamy wyzwanie. Czyli będziemy robić to, co Michał, czyli przyspieszenie nuta. <laughs> Dobra.
Aha!
Aha, dobra, to jeszcze jeden i kłębuszek bez uszek jakiś. No to fajnie, że waluta spada. Jakiś TS się odzywa. No i dobra.
Mamy jeszcze kocie szczęście 4, czyli te najlepsze. No i teraz musimy trzymać kciuki, żeby coś fajnego spadło. Pyk i mamy... No kurwa! Kupon na outfit. Ja pierdolę, mi się nie da.
Ty, ja właśnie sobie powymieniałem te kupony.
Ta? A gdzie, u kogo?
Mhm.
O dobra, to potem. Z losu zostają nam jeszcze dwa te losy. Z losu za 900. U! Skarpeta z niespodzianką 4. U. Kłębuszek bez uszek jeszcze.
Tu.
Ty, to będzie dobre, to będzie dobre. Z losu za 900 smoczych łusek, kocie szczęście 4. Ty, kolejna, lol. I znowu waluta. Kurwa mać. Jak ja bogaty dzisiaj będę. Dobra, także tutaj jeleń idzie sobie. Gdzie ty, Michał, jesteś? Zniknąłeś. Halo, Michał, jesteś tutaj?
Ja, drogi przyjacielu, jestem i kupuję sobie na Tytanów.
No. Dobra. To my otwieramy te skarpeta z niespodzianką 4, bo to jest tutaj gwóźdź programu, można powiedzieć. Także pyk pierwsza i co spada? Aha, ulga dla przeciążonych 2. Zmniejsza ilość zdobytych punktów doświadczenia, zabite potwory o minus 40. No to zajebiście, to mogę to już zniszczyć. Skarpeta z niespodzianką 4. Ostatnia, także pyk. I mamy 36 milionów. No to tak paradoksalnie, tak średnio bym powiedział, nie?
Ja też tyle dostałem około chyba. Tak paradoksalnie.
Dobra, ale jest lega, ale jest lega. <laughs> Lega!
Ej, Gaweł, szybko!
No, szybko, lega!
Lega!
Widzimy się w reakcjach 11. Dobra. Dobra, ogarnij się. Dobra, mamy kolejne miliony.
Margonem w stylu Gaweł.
No i teraz przelogujemy się mniej więcej na Tempest, bo na Tempeście bym chciał sobie jeszcze też ogarnąć te, bo tam mam jakieś losy. I na koniec wywołamy. Zrobimy sobie kocie wyzwanie. Mam jedno na Ertilu. Także, o, tu mam jeszcze skarpeta z niespodzianką, no faktycznie. O, leczy 80% i jeszcze jedna skarpeta. O, kocie szczęście 2. To jeszcze mam losik, jak fajnie.
O.
Normalnie garmory rozpieszczają swoich graczy.
Rozpieszczają nas te promocje.
Tak. Znowu jakieś złoto, 104K i jakiś chuj. Mocne świąteczne uściski. Michał, będziemy się ściskać, kurwa. Dobra, robimy króciutkie cięcie, ja zmieniam obraz, znaczy rozdzielczość, bo Tempest polega na nowym interfejsie, więc tak. Witamy bardzo gorąco po przerwie. Tutaj jakiś gościu na mnie tańczy, nie wiem czemu.
Witajcie moi na hajs jebani.
Pojebało go jakoś, dobra. Więc mamy na Tempeście, jest to taki duży ekran, no, nowy interfejs w końcu, także ktoś zawsze musi być kimś. Więc co, <laughs> zaczniemy sobie od losowania znowu od pierwszych tych kuponów, znaczy kocie szczęście 1.
Aha.
Mam przy sobie kupon na loterię oczywiście. Aha, jednak nie mam. Kocie szczęście, co? Aha, wykorzystać muszę, dobra. O kurwa, bym się pomylił. Dobra, skarpeta z niespodzianką 1, z losu za 70. O, kupon na torbę to mi się raczej nie przyda. Tutaj wam powiem, że jest bardziej dreszczyk, wam tutaj tak trochę, bo to są lepsze kupony i lepszy świat, można powiedzieć, bo zwykły, także tu może mi się to kiedyś przyda. Dobra, z tych za jedną smoczą łuskę nic nie poleciało, także kocie szczęście 2. O, jest! Skarpeta z niespodzianką 2.
Jakaś gwiazda wspomnień, nie wiem gdzie to tepa. Może gdzieś tepa.
Do wspomnień.
Wspomnień, tak. Dobra, mamy U. Bombka z bałwankiem, teleportuje na mokradła i błogosławieństwo Rudzika. Znowu jakiś fajny, dobra.
<laughs> Ludzik.
<laughs> No a jak? Dobra, chcę zalosować jeszcze raz. Z losu za 220, znowu jakieś kupony na outfity. Nie wiem, po gówno to jest, tak szczerze.
Gówno.
Mam swój prywatny, więc raczej mi się to nie przyda.
A może nie każdy ma pieniądze i nie wydaje ich na margonem i nie ma prywatnego stroju.
A to było kiedyś. <laughs> Teraz już nie mam.
Wiesz, że kiedyś wszystko się zmieni.
Wszystko się zmieni, że chłopacy... A zresztą dobra.
A co, już nie masz pieniędzy, czy już nie masz stroju?
No nie, nie, bo już tylko zostało mi 450 z 500 plus. <laughs>
<laughs> Ogólnie ty ci się chwali, że ma 450 zł, to do nami spada pomysł, że pewnie dostał 500 plus, 50 matka wzięła na karpie.
Jaki?
<laughs>
Dobra, weź, weź, bo ja tu loterię robię poważną. Dobra, z losu za 450 smoczych łusek. U, co to jest? Kupon na teleport. O kurwa, 6 masz. Dobra. Z losu za 450 smoczych łusek. O, kocie wyzwanie, ty. To my od razu se kocie wyzwanie zrobimy, dobra. Z losu za 450 jeszcze jeden i wieczorowy strój dla niego. Michał, możemy iść na Sylwestera teraz Margonem.
No to mówiłem ci, ja też go mam. Później się odpierdolimy się w garniaczki.
No to idziemy... No, to już będzie kurwa tutaj sztosik. Dobra, kocie szczęście 4, teraz te najlepsze, więc tutaj już amputacja zaraz żył będzie. Więc tak, z losu za 900 smoczych łusek, kocie szczęście 4, pyk. I mamy błogosławieństwo zaplątanego kotka, znowu jakieś błogosławieństwo 30 sztuk aż. Więc bardzo miło mi z tego powodu, bo niszczenie energii mamy. Więc tak, z losu za 900 smoczych łusek, pyk. Uuu! Złoto, 33 miliony, o kurwa, ty i błogo legendarne mi spadło. Pierwszy raz w życiu, nie pierwszy raz w życiu. Błogosławieństwo Szopa Edwarda, ostatni ratunek. Chyba wygrałem krwawą łaźnię, ty. Będę lepszy niż kurwa ten pajac Gaweł. A czy to się wyciszy?
Tak.
Ciężka sakiewka z drobnymi, dobra, pyk, mamy 56 milionów. I jeszcze jeden, kocie szczęście 4. Pyk. U, znowu złoto, 22 miliony tym razem. I chyba błogo jeszcze dostałem. Chyba, 20 sztuk, albo to już było. Ale nie wiem, nie widziałem, chuj wie. Dobra, także loteria mi się tu podobała. Teraz przejdziemy sobie do wyzwań. Wybiorę sobie wyzwanie takie najbardziej prawdopodobne, ale jeszcze kupię sobie... Nie, nie muszę kupować, mam tylko jedno wyzwanie. No to po chuj. Dobra, także fajnie, że mi to błogo spadło. Cieszę się bardzo serdecznie. Dobra, wbijamy na wyzwania. Wybieram wyzwanie na około 35 poziom doświadczenia, bo z Patryka mi może spaść. No to co, tutaj zrobimy przyspieszenie, bo orki mnie będą oczywiście bić, także fajnie, także przyspieszenie robimy ZW.
Witam Państwa bardzo serdecznie, wybiła właśnie godzina prawie 15, więc dotykamy magicznego kryształu, można powiedzieć. I bijemy sobie z tego, z paślaka, my jesteśmy chudy byk, także bijemy z paślaka. Miał daj mi spokój, albo lepiej ciasteczko, pyk i co nam spada? Nic na razie, musimy się choinkę prezentów zobaczyć, czy coś jest ciekawego. Także pyk, choinka prezentów, kod przekupiony i co nam spada? Uuu! Bezgwiezdny sygnet Patryka. Uuu! <laughs> Pierwszy raz się gierką jaram, Michał, co to może znaczyć? Dobra, chcę to na pewno. Także herko złapane, znowu sobie przyrobię troszeczkę. No i co, przelogujemy się teraz z powrotem na ertill, na najlepszy świat w życiu. No i tam zrobimy to ostatnie wyzwanie, także ZW widzimy się za chwilę. Ok, ok, witam bardzo serdecznie, z tej strony to ja ponownie. No i co, mamy ten, gdzie jest ten, o tutaj mamy kocie wyzwanie, więc my sobie wykonamy te wyzwanie na 90 poziom około doświadczenia. Tam bodajże są impy, chyba że się zmieniło, także zobaczymy, co mi z tego...
Bodajże.
Bodajże, ładnie powiedziałem, co? Bodajże. Dobra, więc ja robię tutaj cięcie, nie będę wam przyspieszał, bo... No bo po co przyspieszać, bo i tutaj nic nie wybijam, także cięcie i widzimy się przy obelisku. Dobra, spotkaliśmy tutaj magiczny kryształ, tak zwany magiczny obelisk, także dotykamy go, chcąc się teleportować. No i co? No i wybieramy sobie spaślaka, ubijamy go, bo po co ma on żyć. No i odbieramy nasz prezent z wyzwania, tak Michał? Jesteś przygotowany na to w 100%?
Tak.
Tak, dobra, także odbieramy kod przekupiony, prezenty moje. I spadają, o kurwa, karmazynowy chwyt demona, ty. Fajne te łapy. Szkoda, że na zwykłym świecie, znaczy na prywatnym świecie niż na zwykłym, bo na zwykłym bym se zarobił z tego. Co to jest? Łowca trop, lol. Pierwszy raz to widzę, że coś takiego może spaść. No dobra, no może to przeznaczenie, może to bonus, styl, no. Także co, my powoli będziemy, myślę, już kończyć, takim jeszcze nawiasem mówiąc.
Tak. A może jeszcze złożymy życzenia drogim widzom?
Tak, właśnie to chciałem powiedzieć.
To ja zacznę pierwszy.
Nie, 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 ja, bo ty pierwszy zaczynać na swoim.
Ale...
Ale cicho, bo ja jestem, to jest mój odcinek, a ty tylko dołożysz potem, Michał, spokojnie.
I ty jesteś dokładany.
A ty jesteś, a cię wkładali.
A tobie wkładali do ust.
A tobie do inkubatora.
A tobie zabrakło świata w inkubatorze i masz przerzuty.
A ty masz zamknij mordę, pajacu. Dobrze, dobrze, gość.
A co było w zamknij mordę, to zamknij mordę.
Dobra, także teraz całkowicie poważnie, bo jako, że mamy Wigilię i święta, prawdopodobnie już się nie będziemy widzieć, aż dopiero w nowym roku. Także chcielibyśmy wam złożyć w 2000...
Ale w tym czy następnym swoją częstotliwością na kanale.
<laughs> Zamknij dupę. <laughs> W 2018, także w 18 tak około.
19.
No, także chcielibyśmy wam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji świąt Bożego Narodzenia. Życzymy wam wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku 2018, żebyście zlotali więcej legend, pajace, znaczy psy, znaczy gracze. No i...
Ja się już jednak nie podpisuję pod tym odcinkiem.
<laughs> Czemu? No.
Bo to były obligacje i obrażania.
Nie no, oczywiście żartujemy, życzymy wam wszystkiego co najlepsze, zdrowia, pomyślności, żebyście tak, że tak jakbyś, czekaj, kto tak napisał?
Dużo wódki, mało gości, wiecie, o co chodzi.
Żebyście wyłączyli wszystko Margonem, CS-a, TS-a, Steama, wszystko po kolei i no i się odprężyli w te święta, tak, no i chyba o to wszystko chodzi.
Margone.
No, także my wam dziękujemy za obejrzenie tego filmu, jeszcze raz życzymy wam wesołych świąt, wprost tutaj, tak, wprost tutaj ze świątecznej, mroźnej choinki.
Tak, tak.
No a my z Michałkiem idziemy pilnować prezentów pod choinką, co? Idziemy tam siedzieć, kurwa.
Tak.
No.
No, trzymajcie się. Papa.
Trzymajcie się, bo ja bym się puścił. Do zobaczenia, życzę wam wesołych świąt jeszcze raz.
Yo. Jezu, Kasia.
Boże, Kasiu, nie macie przecież. <laughs>
<laughs> Dobra, trzymajcie się, pa.
Dobra. Pa, pa, pa.